Televisa presenta.
¿Cómo es que vuelas aún contracorriente? El brillo es único entre tanta gente. Mi amor,
Ja, ona i Ewa.
Despierta el sueño que creí perdido. Es muy difícil de explicar. Tuve que vivir en otra piel para saber que eres mi lugar. Porque por ella soy Eva. Cada paso es una prueba. Este corazón se eleva y ya no quiere aterrizar. Porque por ella soy Eva. Cruzo el límite del viento. Crece inmenso lo que siento y tengo un buen presentimiento. Sé que pronto me amarás.
Przekroczę granicę nielegalnie. W Stanach pójdę do tego banku i sprawdzę, kto się pode mnie podszył. Jestem gotów się ujawnić i powiedzieć, że prawdziwy Juan Carlos Caballero to ja. Wiesz, na co się narażasz? Mogą cię aresztować, a są cięci na Meksykan, bo jesteśmy dobrymi ludźmi i to ich boli. Muszę zaryzykować. A co z Ewą? Zniknie? Co powiesz Adrianowi? Wszystko obmyśliłem. Ewa do niego zadzwoni, a on bez wątpienia tu przyjdzie i będzie cię wypytywał. Powiesz, że musiała pojechać do Guamuchil, Escuinapy. Byłaś tam, no pewnie. Wyjechała z ważnych powodów rodzinnych. Bo ciotka Maria Ingrata zachorowała. Ma 98 lat i jest jedną nogą w grobie. Masz zwodzić Adriana. A potem kuzyneczka Ewy skróci mu czas abstynencji, pocieszy i ukradnie go Ewie. Wątpię. Poza tym nie podoba mi się, że jest takim macho i homofobem. Jest nieokrzesany jak większość facetów. Pocieszysz go, poczuje smak kobiety z Sinaloi. Jak to szło? Z kuzynką to? Żadna zdrada. Będziesz go wodzić za nos, wychowasz i przestanie być neandertalczykiem. Nie sądzę, nieobecność Ewy złamie mu serce. Mnie też go będzie brakować. Grubasek jest taki dobry. Co z tobą? Właśnie wyszła ze mnie Ewa i poczułem się znakomicie.
Claudia,
To twoja sprawka. Ty niewdzięcznico. Jesteś podła. O czym pani mówi? Proszę mnie nie obwiniać. Jeszcze kłamiesz? Miej odwagę się przyznać. Przesadziłaś. To koniec. Zabieraj swoje rzeczy i wracaj do matki. Ani mi się śni. To też dom mojego taty i zrobi, jak będzie uważał. Chwileczkę. Jesteś czarną owcą. Nikczemnicą. Boga się nie boisz? Zupełnie zwariowałaś? Pani agent już jest. Nie będziemy się widzieć przez dłuższy czas, ale pozostaniemy w kontakcie. Będę tęsknić. Ja też. Ale czemu nie przemyślisz tego planu? Elena nie przestała cię kochać. Nie wierzę. Ale jeśli dowiodę swojej niewinności, wszyscy przyznają, że projekt Machała jest Eleny i tylko jej. Czy to znaczy, że nie będziesz o nią walczył? Panie Becker, przepraszam, że był pan świadkiem tego zajścia. Widzę, że nie jest jeszcze pani gotowa do powrotu na scenę. Wycofuję się. Proszę wybaczyć. Proszę nie odchodzić. Wszystko panu wyjaśnię. Widzisz, co narobiłaś? Czepino? Tak? Powiedz kierowcy, że wyjeżdżamy. Nie patrz tak. Ja mam czyste sumienie. A ty? Kto wie? Smarkula. Przeprowadziliśmy małe śledztwo, szefie. Zbadaliśmy sprawę, szefie. Zastawiliśmy pułapkę i co? I nic, szefie. Nie jesteśmy wcale pewni, czy Renato jest gejem. Właśnie.
To pani Oropesa zasiała we mnie wątpliwości. Przysięgała, że Renato może być jednym z tych, którzy co? Schylają się po mydło. Jakie mydło? Lecz wątpię, żeby miała do czynienia z takimi mężczyznami. Wymyśliła to, bo się do niej przystawia. To prawda? Tak. Zauważyłem, że ją kokietuje, ale ona nie zwraca na niego uwagi. Zrobiła to, żeby mu dokuczyć. Coś panu powiem. Tylko między nami. Otóż Renato ma wiele kobiet. Pan wie, jakie są baby. To plotkary. Wymyślą każdą historię, byle się pozbyć faceta. Rebeka próbowała co zrobić? Co? Oczernić go. Autentycznie, szefie. Wiecie co? Bardzo mnie bawią intrygi miłosne w naszej firmie. Renato, wejdź. Masz jakieś wieści od Ewy Marii? Nie, żadnych. Przepraszam. Ewa Maria. Kochanie, gdzie się podziewasz? Do Sinaloi? To nagła sprawa rodzinna. Muszę jak najszybciej wyjechać. Kończę, bo zaraz mam samolot. Kocham cię, Eleno. Być tu z tobą, patrzeć na ciebie, tulić się. To jest początek wszystkiego.
O tal vez es el final.
Albo koniec. Dlaczego tak mówisz?
Pues no me hagas mucho caso.
Nie poświęcasz mi zbyt wiele uwagi.
Es que yo nunca pensé que me fuera a enamorar otra vez.
Nigdy nie myślałam, że znów się tak bardzo zakocham.
Con esta fuerza, con esta intensidad.
Czuję się tak, jakby to był pierwszy raz.
Me siento como si fuera la primera vez, como si fuera adolescente.
Jakbym była nastolatką. To co cię martwi? Nie rozumiem.
Tal vez el haberme quedado con la idea de que para el amor no existen los finales felices, como en las películas o las novelas.
Nie mogę się pozbyć myśli, że w miłości nie ma szczęśliwych zakończeń, tak jak w filmach czy książkach. Mój Boże, co ja robię? Autobus odjeżdża. Wsiada pan czy nie?
Nie zamierzam dłużej znosić tej sytuacji. Nie mogłaś poczekać, aż wrócę do domu? Jestem bardzo zajęty. Twoja bezczelność jest niewiarygodna. Ani tu, ani w domu nie chcesz rozmawiać o swojej córce. Dlaczego muszę znosić zachowanie tej pannicy? Błagam cię, później o tym porozmawiamy. Dobrze. Nie będę cię o nic prosić. Sama to rozwiążę. Co zrobisz? Nic. Nie musisz się przejmować. Siedź tu dalej bezczynnie. Wracaj do pracy. Jest ważniejsza niż obie twoje rodziny. Jedziemy? Sekundka, Czypino. Muszę znaleźć adres Carmen w Puebli.
¿Estás contento, verdad, mi vida?
Jesteś szczęśliwy, skarbie? Tak.
Tenía muchas ganas de venir aquí.
Bardzo chciałem tu przyjechać.
Uy, yo también.
Ja też.
Playa Majahua siempre ha sido un lugar muy especial para mí.
Ta plaża jest dla mnie szczególnym miejscem.
Ay, tengo tantos recuerdos de aquí.
Tutaj nauczyłeś się chodzić.
Tú aprendiste a caminar en esta playa.
¿En serio? No sabía.
Naprawdę? Nie wiedziałem.
Sí, eras un bebecito.
Tak.
Y te diste tus buenos sentones en la arena y caminabas.
Byłeś malutki i choć czasami się przewracałeś, to uparcie szedłeś.
Ay, ¿sabes qué hiciste un día?
Wiesz, co kiedyś zrobiłeś?
Te metiste la mano llena de arena a la boca.
Włożyłeś sobie rączkę pełną piasku do buzi.
¿Quién sabe cuánto me tardé en quitarte hasta el último granito de arena?
Długo wyjmowałam ci z niej ziarenka piasku.
<laughs>
¿Te acuerdas que Juan me prometió que un día los tres íbamos a venir aquí?
Pamiętasz, jak Juan obiecał, że któregoś dnia przyjedziemy tu we trójkę?
Sí.
Tak.
Sí. Para mí este lugar también tiene muchos recuerdos de Juan porque hicimos muchos planes juntos y queríamos hacer muchas cosas, pero pues ya ves, todo se terminó, mi amor.
Wiele wspomnień łączy się z Juanem i tym miejscem. Tutaj snuliśmy plany, co będziemy razem robić, ale wszystko się skończyło.
Tú extrañas a Juan como yo, ¿verdad?
Tęsknisz za nim tak jak ja? Tak.
Pero yo pienso que ya es hora de que tú y yo dejemos atrás a Juan.
Ale najwyższy czas zostawić Juana za sobą.
¿Y cómo se le hace para olvidar a una persona?
A jak się o kimś zapomina?
Yo creo que las personas no se olvidan.
Myślę, że całkiem zapomnieć nie można, zwłaszcza gdy się kogoś kochało tak jak my Juana.
Y menos si las quisimos mucho, como tú y yo quisimos a Juan.
I co wtedy?
¿Y entonces qué se hace?
Se aprende a vivir disfrutando lo que sí tenemos
Trzeba się nauczyć cieszyć życiem i nie cierpieć, co jest dużo trudniejsze.
y no dejar que nos duela tanto lo que ya no tenemos. Tal vez no te lo puedo explicar con palabras.
Nie umiem ci tego wyjaśnić słowami.
A lo mejor lo tenemos que ir construyendo juntos, como un rompecabezas que vamos armando poquito a poquito.
Musimy przejść przez to razem, krok po kroku. Wiesz, co dzisiaj zrobimy?
Así. ¿Y sabes qué vamos a hacer hoy?
Pożegnamy wspomnienia o Juanie. Po to, żeby jego nieobecność już nas tak nie bolała.
Vamos a despedirnos del recuerdo de Juan. Porque lo importante es que le digamos adiós para que ya no nos duela tanto que él ya no está con nosotros.
Sí, mamá.
Dobrze, mamo.
Wyglądasz ślicznie. Jak ci się podoba? Jest świetnie. Bardzo ładne kolory. Cała linia kosmetyków Avon Color Trend została zrobiona z myślą o takich jak ty. W cieniach, które ci nałożyłam, wyglądasz bardzo na czasie. Jak to teraz mówią, bardzo trendy? Właśnie. A ceny są naprawdę przystępne. Powiedz, co chcesz, a ja zrealizuję twoje zamówienie. Przejrzyj to. Biorę wszystko. Lakiery, fluidy i tę szminkę. To ta. I ze trzy błyszczyki. Kredki do oczu. Są boskie. Te są metaliczne. Co się stało? Przyszedłem do Ewy Marii i nie mów, że jej nie ma. Potem pogadamy o interesach. Weź sobie jakiś lakier do paznokci. Ładny, bardzo trendy. W Machała z Lalitem? Po co tam pojechali? Elena powiedziała, że do pana zadzwoni. Myślałam, że pan wie, gdzie jest. Dlaczego nie zadzwoniła? Dojechali na miejsce? Wszystko w porządku? Nic im się nie stało. Elena dzwoniła z hotelu. Dziwne, że się do pana nie odezwała. Nie rozumiem, po co tam pojechali. Pani Silvio, czy pani wie, dlaczego Elena tak nagle wyjechała? Nie wiem, czy powinnam mówić. Pan jest taki dobry dla mojej córki i wnuka. To nie w porządku, że pan się zamartwia brakiem wiadomości. Więc proszę powiedzieć, dlaczego wyjechali? Ponieważ moja córka... Jak ja mam to powiedzieć? Nie potrafi zapomnieć o Juanie. Nie może pan tu wpadać jak do swojej firmy albo posiadłości. Proszę okazać szacunek mojemu pensjonatowi, nie straszyć mi gości. Proszę wybaczyć. Te zniknięcia Ewy Marii działają na mnie fatalnie. Była w Grupo Imperio, ale jej nie widziałem. Wyszła nic nie mówiąc. Potem zadzwoniła i powiedziała, że ma problem w rodzinie i że musi natychmiast jechać do Sinaloa.
Tak, tak. Nie mogę się do niej dodzwonić. Co się dzieje? Proszę zrozumieć zakochanego mężczyznę. Proszę się uspokoić. Wdech, wydech. Nie lubię przekazywać złych wieści, ale to nagła sytuacja. Musiała wyjechać do Guamuchil. To w Sinaloa? Zna pan inny Guamuchil? Nie. No właśnie. Ciotka ze strony mamy Ewy umiera. Biedna Donia Maria Ingrata ma 98 lat i jest dla Ewy jak matka. Gdzie ją mogę znaleźć? Jakiś telefon, adres? To nie są moi krewni. Nie wiem, w jakim szpitalu leży Los Mochis, Badiraguato, Culiacan. A kiedy wróci? I to jest najgorsza wiadomość. Ewa sama nie wie kiedy. Musi zamknąć przeszłość z Juanem. Poczuła, że w Majahua będzie mogła pożegnać się ze wspomnieniami. Cóż za niedorzeczność. To nie jest niedorzeczność, pan wybaczy. Jeśli ta podróż pomoże Elenie zapomnieć, wróci spokojniejsza, a to jest najważniejsze. Poza tym tam czuje się bezpieczna. Pojechała z synkiem. Obojgu dobrze to zrobi. Nie rozumiem, czemu pan tak krzywo na to patrzy. Ma pani rację. Przepraszam. Zostawię kwiaty. Wszystkiego dobrego. Santi? Czuję, że moje problemy finansowe znikają. Jakbym wygrał los na loterii. Ty szczęściarzu, mnie idzie fatalnie. Ledwo spłacam pożyczki, kartę kredytową. Mam dość. Nie dam dłużej rady. Masz problem? Mów. Potrzebujesz kasy, to ja co? Pożyczę ci. Przecież jesteśmy jak bracia. Tak samo by zrobił mój zmarły przyjaciel. Być może to nie będzie potrzebne. Angelika dostała pracę. Ja najchętniej zagnałbym wszystkie kobiety do domów. Mówię poważnie. Przeklinam czas, kiedy zaczęły robić karierę.
Nie bądź zacofany, to było 100 lat temu. Obudź się.
Ok. Mira, mi Santi, no, es lo que
Nie chcę dorzucać ci do pieca, ale będziesz miał większy ból głowy, gdy twoja pójdzie do pracy.
de cabeza cuando tu vieja trabaje y que no esté metidita.
Zaczną się między wami prawdziwe problemy. Mówię ci, ja to przerobiłem.
Lando,
Jesteś staroświecki. Marcela i Doña Ewa słusznie uważają cię za jaskiniowca.
Sí, claro.
Santiago? Co mu jest? Jak mogła tak bez słowa wyjechać? I nie wie, kiedy wróci? Spokojnie, po co się stresować? Ewa zadzwoni w ciągu kilku dni. Bez nerwów. Wdech, wydech. Dość. Proszę mi dać adres jej rodziny. Będę jej szukał w powietrzu, na ziemi, w ogniu, w morzu, nawet pod ziemią. To będzie bardzo trudne. Nie mam notesu. Poza tym to krewni Ewy. Niektórych nawet nie znam. A zresztą straciłam kontakt. Nie wytrzymam. Bez niej nie wytrzymam. To mój skarb. Mimi, kogo moje oczy widzą. Proszę to wziąć. Przyjmij mnie na trochę. Od razu widać, skąd jesteś. Piękna, jak mama, ale ładniutka. Mimi, cała mamusia.
Fer, los niños ya deben estar esperándonos en la casa.
Fer, dzieci już czekają w domu.
Tenemos muy poquito tiempo para comer y regresarnos.
Mamy mało czasu, żeby zjeść i wrócić.
Vámonos.
Ya voy, Flaquita.
Już idę.
Ya voy, ya voy. Además,
To dobrze, że są w domu. Podgrzeją jedzenie.
la comida, Flaquita, ya
Wszystko będzie gotowe i jak zwykle pyszne.
Ya voy, ya voy.
Ay, no, y lo que no me
Nie podoba mi się, że Daniel z nimi siedzi.
Tiene que estar ahí metido con ellos.
Od kilku tygodni nie może się oderwać od Jennifer.
Semanas para acá anda de pegoste con Jennifer. No la deja ni a sol ni a sombra.
A co ty o tym sądzisz?
Y a ti como que últimamente te vale, ¿verdad?
Ay, ay, mira, ¿quién te entiende, Flaquita?
Kto cię zrozumie? Najpierw mnie ochrzaniałaś, że krzywo patrzę na chłopaka.
Primero me regañabas que porque le ponía yo mi cara de perro al chamaco, ¿no? Luego me cae bien y me sigues regañando, Flaquita.
A gdy przestałem, nadal masz pretensje.
¿Quién te...? Ok, ya vi que el chamaco es de buena familia, ¿no?
Jest z dobrej rodziny.
Ya para qué me meto, Flaca.
Po co się wtrącać?
¿Quién te entiende? Es que de verdad las mujeres son impredecibles, son imposibles, son inconocibles, son invisibles, intransferibles,
Wy, kobiety, jesteście nieprzewidywalne. Niemożliwe. Nieprzeniknione, niewidzialne. Słowem, jedna wielka tajemnica.
son un misterio.
Fernando, vámonos.
Fernando, idziemy.
Ya voy, flaca, ya voy.
Dobra, już idę.
¿Sabes qué, Flaquita?
Wiesz co? Jedź sama do domu. Ja mam coś do zrobienia.
Adelántate a la casa, yo ahorita te veo, tengo una cosita que hacer, Ya voy.
¿Estás seguro?
Na pewno?
Ya voy.